Witajcie, jest 12 sierpień. Widoczny jest tu taki piękny arbuz. Moon and Stars, księżyc i gwiazdy. Ale nie o arbuzikach dzisiaj, tylko o pomidorkach rosnących w tym oto foliaku. A konkretnie nastąpi dzisiaj zbiór odmian, których nie zrywałam jeszcze, chociaż pewnie trafi się też delikwent, który już wcześniej został zebrany. Tu przez okienko podejrzeliśmy, a teraz zapraszam. No, na progu wita nas jak zwykle odmiana Złoto i Linii. Łagodna w smaku, zero cierpkości. Ale ją już tyle razy nagrałam, że ho, ho. Zatem zobaczcie, co tutaj pięknego się nam objawia. Toż to kolosy. Czy najcięższy pomidor będzie cięższy od tego, z którego rok temu pobrałam nasionka? Jeszcze trzeba będzie na to poczekać. Zeszłoroczny pomidor ważył 927 gram i z niego właśnie pobrałam nasionka. Z tych, co widzimy, ten jest największy. Ale no, trzeba jeszcze poczekać. A teraz zbiorę tego. Ale zanim zerwę, to wiecie, co powiem wam, szanowni moi widzowie, że w tym roku mam więcej pomidorów na krzaku. O tym mowa, niż w zeszłym roku, bo w zeszłym roku były tylko 3 sztuki, a w tym mamy tak: raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i kwiatki. Ten pomidor jest wysoki, prawie do sufitu, czyli ma około 3 metrów. I zaglądamy z drugiej strony. <laughs> A z tej strony widać, że ma bardziej wydłużony kształt jakby. A od dołu tak. Niestety muszę sama zbierać pomidory, bo małżonek mój ma inne ważne zajęcia. Jest remont w chałupie. No, gdzie to jest? Remont w chałupie, pilne prace, elektryk ma wejść, hydraulik i tak dalej. Więc no muszę sama, a wolę z nim zdecydowanie bardziej. On tyle co przychodzi i obrywa wilki i podwiązuje, ale to też na biegu, więc my nawozimy z synem, podlewamy. Tak w tym roku wyszło. Ale są rzeczy ważne i ważniejsze, więc ja teraz statyw będę używała.
A ważenie i rozkrajanie będzie w którymś tam filmie kolejnym, bo zbyt długo by trwało. Niby tych pomidorów wiele nie ma dojrzałych do zbioru, ale u wielu odmian. Więc no, na tym się skupię, bo to pamiątka na całe życie. Za rok ograniczenia wszelkich nasadzeń u nas, łącznie niestety z arbuzami, no ale niestety tak musi być. To też trzeba się cieszyć tym, co jest teraz, mimo że nie wszystko jest fajnie i różowo, wiecie, ale cóż poradzić. Jak ja tu mam? O, już będzie lżej troszeczkę. To tu zawieszka jest podpięta. Jak go wyjąć? Ajajaj, ajajaj. Tu sznurek, tu zawieszka, tu łodyga, a tu listek. No, bardzo ładny. Chociaż chyba pół kilo nie zaważy, a tak już go szacowałam. No nic, trzeba zobaczyć. Będzie w przyszłym odcinku którymś pomidorowym. I lampę włączyłam. Ale teraz mogę podejrzeć bardziej tego kolosa, który pozostał. Dobra. Idziemy do kolejnej sadzonki. Jest to odmiana o nazwie Blue Beauty. Taki nieforemny wyrósł, ale to mi się bardzo podoba w pomidorkach. Te ich kształty różne, które przybierają. Aż za bardzo długo zwlekałam z zebraniem tych pomidorków. Chciałam, żeby były jak najbardziej dojrzałe, nasycone słodyczą swą. Ale już trzeba. Nie ma to tamto zbierać. Nasionka też pobiorę. Nie ze wszystkich, no ale z takich mega dojrzałych na krzaku to chyba będą najsilniejsze nasionka, co? Tak myślę. Kolego Mike, pozdrawiam cię. Spójrz, jakie piękności wyrosły. I lampę włączamy. Piękne, piękne. Błyszczące. Trochę pękają, jak widać. A nie wszystkie odmiany.
Krzaczek ma około 2,5 metra. To tutaj się chyba trzy kwiatki staśmiły. Spójrzmy. Raz, dwa, trzy. A lampę zgaszę. Hop. Och, jaki to odcień. No, dobra. Dobra, nasza Blue Beauty. Ja się wyglądem tego zachwycam, ale co dojrzałam. Słuchajcie, spójrzcie Państwo, co tu jest widać. <laughs> Cóż to za diabełek. Ale numer. O rany, spójrzcie tutaj. Ten jest jeszcze niedojrzały, ale też ma rogi. A to łobuz. Ojej, troszkę się psuje. Ale numer piękny. Piękny jest. A pod tasiemką coś ukryte chyba jest. A nie, to taka wypustka. No, do dzieła, koleżanko. Coś się sprzęt stępił. Ciutkę. Patrzcie, patrzcie Państwo. Trzy! Toż to trzy. Nawet chciałby jakby czwarty. Widzicie? Fajne, nie? Ekstra, ekstra. <laughs> O, teraz będzie piękniej. No, ekstra. Słów mi brak trochę. Piękne są pomidory, ale... Uuu. Ślimak, ślimak, pokaż rogi. Dam ci sera na pierogi. Dobra, koniec zachwytu. Ojej, jej, tylko ta skaza. Wykroi się, nic nie szkodzi.
<laughs> Ostrożnie, żeby nie wyłamać. I co? Teraz te na dole. No, jak ja w takim tempie zbiór przeprowadzam. Ach, to klasyk. To ten film może do jutra się nie skończyć. Całą noc będę nagrywała i tak dalej. Ten to jeszcze dojdzie. Dobra. I te zostawimy chyba. Nie, ten jeszcze trzeba, ten. Ale jak fajne są te połączenia barw. No spójrzcie. Bez lampy. I z lampą. A w zasadzie to tego również zerwę, bo to przecież chwilka i dojdzie. Dzień, dwa, on jest miękki, bo ogólnie to są miękkie pomidorki. Tak jak widzę, nawet ten nie do końca dojrzały. A tu spójrzmy jeszcze, faza przebarwiania się, jak to wygląda. Z takiego zielonego w granat wpadającego robi się takie coś piękne. Magia. Czary. Istne czary. To w takim razie wejdziemy w ten rząd i tak, tę odmianę Alice's Dreams zrywałam. A jest bardzo podobny, ale 100 razy piękniejszy pomidor. Bardzo podobnej odmiany. I kształt ma zarąbisty. I warto go trzymać na krzaczku było dłużej. Dla nasion. Fajnie by było, gdyby z zebranych nasion z takiego oto okazu wyrosły same takie pomidorki za rok. Albo jak z arbuza zrośniętego syjamskiego, którego udało mi się wyhodować. Też chciałam, żeby mi wyrósł kolejny syjamski, lecz niestety nie da rady. Nie stało się tak. Afternoon Delight. Kolego Mike, to też od ciebie. No naprawdę. Ale patrzcie, patrzcie, kolejne mają podobne kształty. Zaraz je wszystkie łącznie z tym zerwę. Piękne.
A krzaczek ma wysokość tak koło 3 metrów. I tak wyglądają pomidorki. Niedojrzałe. Oj, i tu znowu też, czyli już się ten szkodnik w dalsze rejony wybrał, bo jak do tej pory uszkodził nam pomidory w tamtym roku foliaka. U dwóch krzaczków. A teraz już tu. I z drugiej strony też musimy podejrzeć delikwenta. Chyba bardzo krótki ma ogonek. A ścisło przylega. A. Troszkę go uszkodziłam i soki wypłynęły. Ale jeszcze czeka Państwa widok w którymś tam następnym filmie bardzo pięknie staśmionego pomidora, jakby z 4 czy 5 składających się dużych byczków. No piękny jest ten. A ten raz, dwa, trzy, takie jakby kwiaty. W porywach do 4. Jedziemy w dół do tabliczki z podpisem. I ciach. I taka to cała przyjemność upraw. Nawet właśnie te chwile, kiedy nagrywam, robię zdjęcia, no to jest coś pięknego. Mąż też jest zachwycony tymi pomidorami w tym roku. No wyjątkowo się chyba udały nam, tak można powiedzieć, i bogactwo ich całe. Jedynie co na zewnątrz kompletnie, no niestety, nie udały się. Wszystko się pięknie zapowiadało, a to kilka dni po pomidorkach wręcz. To teraz dalej jeszcze te.
Zatem teraz ten nóż na pewno jeszcze będzie mi pomagał ścinać. No ale na razie są rzeczy bardzo ważne. Patrzcie, no piękność. Polecam, polecam chociażby ze względu Państwu tę odmianę. Ja na pewno ją będę wysiewała, nawet jakby była nie wiem jak niedobra. I jeszcze ten. A wiecie co? Przyłożymy do tej odmiany, bo tu rośnie Alice's Dreams. No jest uderzająco podobna. Ha! Ciekawe, ciekawe. No a świat pomidorów jest taki bogaty, że nie ma się co dziwić, no. Że bardzo podobnie mogą wyglądać do siebie. I zapraszam na ostatnią odmianę, którą zbiorę w tym filmie. Też jej jeszcze nie zbierałam, a jest piękny pomidorek. Dużo ma owoców, takich dużych. Jak tu, to jest faza niedojrzała odmiany Rosow Dar. Idziemy, idziemy, idziemy w dół. Oho, patrzcie. Malinowy. Ten otwór został zrobiony przez gałązkę. Końcówka wbijała się, na ścisk tu były takie różne tam gałązki, listki. Piękny byk. A temu co jest? Coś się tam u nasady przy szypułce robi? No nic, niech dojrzewa. Czyli mamy odmianę Rosow Dar. On jest również mega dojrzały. Moja dłoń, tabliczka. O. No. Stój tutaj, statywie. Proszę bardzo, ciach. Niech reszta dojrzewa.
Miałam tę odmianę już dwukrotnie i tak jak w przypadku kilku innych odmian, miały po jednym, po dwa owoce, krzaczki umierały. W tym sezonie jest inaczej. Też inne miejsce, może ma to wpływ, a może tegoroczne warunki. Piękne, tu jest piękny. Jeszcze większy będzie chyba. Tak, także kończę na tym filmik i zapraszam na kolejny z rozkrajania i ważenia okazów. A już jutro, czyli 13, o patrzcie, jak to wyszło, 13 sierpnia będę rozkrajała arbuza lub arbuzy. Jeszcze zobaczymy. Jeden na pewno, może dwa. A jakie? Niespodzianka, zagadka. O, mam tutaj jeszcze taką dalię. Patrzcie, będą identyczne chyba odcienie. Ha, a może w następnym filmie z rozkrajania tychże dziś zebranych pomidorów będę chodziła i szukała barw, odcieni zebranych dziś pomidorków. No dobra, to najlepszego. Do widzenia. Wskakuj, bratku, do skrzyneczki. 4 odmiany. Freciuńka, co tu przyszło, co? Och jejku, śpiochu. Już idziesz? Poczekaj na mnie.